Boga w swoim życiu. Pochodzę ze Świnoujścia, wiecie, miałem problemy z narkomanią, z alkoholem, z imprezami. Byłem strasznie pogubionym człowiekiem. Wiecie, któregoś razu byłem już tak pogubiony, że zacząłem się zastanawiać nad sensem istnienia. Przecież mówię, nie chcę tak skończyć, mówię, musi być coś więcej. I wiecie, w internecie doczytałem o Bogu, o tym, co dla nas w ogóle uczynił. Bo kiedyś, wiadomo, na religii, w szkołach gadali, gadali i, i temat już był tak rozmyty, że po prostu, że wiadomo, że to spływało po każdym człowieku. I ze mną było tak samo. Byłem niewierzący w sumie i któregoś razu po prostu z wiarą zawołałem do Boga: Boże, jeśli jesteś prawdziwy, przyjdź i mi pomóż, bo sam już sobie z tym nie poradzę. I wiecie, i od tego momentu zaczęła się zmiana. Poznałem żywego Boga, doświadczyłem Jego mocy, Jego miłości, zobaczyłem, jaki jest wielki. I każdy z was tak może. Wiecie, że dopóki jesteście na tej ziemi, macie okazję pojednać się z żywym Bogiem. Bo jeśli tego nie uczynicie, traficie do piekła. Taka jest niestety ciężka prawda. W tym świecie tutaj nie uczą ludzi, jak realnie chodzić z Bogiem. Uczą was tylko tutaj religijnych rytuałów. Tak trzeba się zachować, to trzeba, tego nie można. Ale to tak wygląda, tak w ogóle nie wygląda życie z Bogiem, wiecie? Bo każdy jest wolny, Bóg nam dał wolną wolę. Jeśli realnie będziesz chodzić z Bogiem, twoje życie zacznie się zmieniać. Po prostu wszystkie osobiste patologie będą od ciebie odpadać. Wiecie, dla każdego jest po prostu rozwiązanie. Bóg tak nas umiłował, ukochał, że oddał swojego Syna za to, żeby nas ocalić. To jest wszystko za darmo. Za to nie trzeba płacić dobrymi uczynkami. Nie trzeba nic specjalnego dla Boga robić. Bóg chce po prostu być z nami w relacji. Chce, żebyśmy my z Nim przebywali, bo Bóg tak nas bardzo kocha. Wiecie, i to jest dla każdego. Każdy może z tego skorzystać. Ale jeśli ty nie podejmiesz tej decyzji, to no to niestety Bóg jest dżentelmenem, Bóg nie wejdzie do twojego życia z butami, nie zmusi ciebie do niczego. On ciebie nie weźmie za, na siłę do nieba przecież, tak? W tym świecie uczą, że jest coś takiego jak czyściec. Od kiedy czytam Pismo Święte, nie wyczytałem ani słowa o, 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 o takim miejscu. I wiecie, albo możecie wierzyć mi na słowo, albo możecie sami sprawdzić, albo możecie dalej wierzyć księdzu, tak? Który no siłą rzeczy może prowadzić was na zatracenie. Jeśli, jeśli usiądziecie sobie w domu, zastanówcie się nad tym, wiecie, albo teraz, jeśli, chcie, jeśli chcecie, podejdźcie do nas, pomodlimy się o was. Jesteśmy tutaj dla was, nikt nam za to nie płaci. My tutaj ten czwartkowy wieczór, śnieg pada, a my tu stoimy i głosimy wam dobrą Ewangelię o dobrym Bogu, o tym, że można już teraz być pewnym zbawienia. Większość ludzi, gdy z nimi rozmawiam, oni nie są pewni, gdzie oni trafią. A może do nieba, a może do piekła, a może do czyśćca. Tłumaczymy ludziom, że można już teraz być pewnym. Ja mam sto procent przekonany jestem, że gdy uwierzyłem w to, że Jezus zapłacił za wszystkie moje grzechy, ja już jestem święty, nieskalany. Gdy Bóg patrzy na mnie, patrzy tak jakby na Chrystusa, wiecie? I taka jest prawda. W tym świecie nie uczą tego ludzi. Zobaczcie, cały świat jest teraz przerażony tą pandemią, rozdmuchaną przez media. Ja się w ogóle nie boję, ja, jest, ja jestem bezpieczny, jest, mam sto procent bezpieczeństwa i, i wy też tak możecie. Zastanówcie się nad tym, zawołajcie w swoim domu, zamknijcie się w pokoju i zawołajcie do, do Boga. Panie Jezu, przyjdź i mi pokaż. Ja chcę, ja chcę to wiedzieć. Jeśli, jeśli ten człowiek na ulicy mówił prawdę, pokaż mi. I tyle wystarczy, i tyle wystarczy. Jeśli szczerze z serca to zrobicie, to wtedy Bóg do was przyjdzie. I wtedy zobaczycie niesamowite rzeczy. Amen.